Odebrać jako krytykę, a założenie pana rozumiem. Mniej więcej tak rozumiemy retencję w naszym kraju, że zrobimy sztuczne a, a, jakieś piętrzenie i z, zretencjonujemy wodę. Ale to jest efekt iluzji budowanej przez dziesiątki lat branży hydrotechnicznej, a, a de facto dał się pan wpuścić w tok myślenia, że w kieliszku zmieści pan beczkowóz. Dlatego, że takie są proporcje retencji naturalnej, glebowej, która jest niszczona, między innymi przez to rolnictwo. Przywołał pan. Podmokłe tereny, pokazywałem te kanały. Osuszanie, spuszczanie wody. Co potem? Potem wyżej już wcale jej nie ma. Prawda? Więc to zupełnie odwrócone. Ale szanowni państwo, wracając do, do tematu głównego, ja jestem byłym rybakiem. Też mieliśmy rybaczkę na zalewie, panią Ziemniakową. Nie wiem, czy jeszcze żyje, wspaniała kobieta.
No teraz jeszcze pani Marta jest.
Ale powiem, ja znam Zalewu Szczecińskiego. I dlatego myślę, że, że to, co powiem, e, może dla Państwa być dodatkową jakby przestrogą, bo u nas już rybołówstwo umiera. Na Zalewie Szczecińskim w połowie dzięki wzmożonej żegludze znikła połowa tarlisk. Na skutek, panie profesorze, głównie podnoszeniu zawiesin, które też zatykają otwory oddechowe jaj, ryb. I rybacy coraz bardziej nie mają co łowić. Mało tego, godzinę temu odebrałem telefon od kolegi rybaka z Zalewu Szczecińskiego, który mówi, że jest mnóstwo martwych okoni w zalewie. I jak oni oglądają te okonie, to mają wrażenie, że te ryby zdechły z głodu.
Ale jest to samo u nas.
To jest szkielet i łeb. I dlatego mówiłem, pani profesor, o tych monitoringach, które się nie do końca pani profesor podobają.
Ale u nas jest to samo. Ja ostatnio
Szanowni państwo, my wykańczamy środowisko i między innymi te różne działania po prostu skończą się katastrofą. Mało tego, my na Zalewie Szczecińskim dostaliśmy w prezencie od dwa tysiące szesnastego otwartą drogę wodną. Dzięki koalicji Ratujmy Rzeki i zapytaliśmy ekspertów po polskiej i niemieckiej stronie, żeby ocenili, jak stworzenie połączenia z Bałtykiem większego niż wszystkie trzy naturalne razem wzięte poskutkuje dla funkcjonowania hydrologicznego akwenu Zalew Szczeciński. Oni nam powiedzieli to, co nam przyroda potwierdziła. W dwa tysiące szesnastym poszerzony dwukrotnie i pogłębiony wejście kanał Piastowski, zlikwidowanie takich dławnic, które Niemcy mieli. Tam teraz mamy około piętnastu metrów i prawie dwa razy więcej szerokości, bo dla dużych im większy statek, tym więcej przestrzeni, tak?
piętnaście metrów głębokości trochę.
Tak, tak. A no więc w dwa tysiące siedemnastym roku rybackie łódki, jak powiało z południa, dwie, dwa dni, rybackie łódki w Stepnicy leżały na dnie portu.
Z południa.
Z południa powiało, z południa zawiało, leży wszystko na dnie.
Identycznie
A teraz słuchajcie, a teraz Wiaterek na poziomie dychy kilka godzin, północne kierunki, cała róża i mamy prawie powódź. I ten wielki wał wokół zalewu z piękną ścieżką rowerową dla jednego rowerzysty na miesiąc już zaczyna być za niski. To są efekty grzebania i Mierzeja jest ratunkiem dla całego regionu, który trochę spowolni pewne nieuchronne rzeczy, da czas tej społeczności. A teraz a propos turystyki. Kochani, nie patrzcie na korzyści, wy patrzcie, co wy tracicie. To jest tak, macie perłę, a ktoś oferuje rozwój jakiejś tam turystyki, ona się odbędzie tak, jak broniliśmy Helu, tak? Ze świętej pamięci profesorem Skórą, żeby tam już nie było więcej tych wieżowców, tych, tych, bo to są inwestycje z drugich, innych miejsc. Przyjeżdżają inwestorzy, budują, a ta lokalna społeczność co najwyżej może się zatrudnić.
Do sprzątania.
Tak? A wy teraz macie coś. My na Zalewie Szczecińskim udało nam się powołać Rewilding Oder Delta wspólnie z Niemcami. Przyjeżdżają ludzie z całego świata, dlatego że to jest miejsce wyjątkowego występowania największego zagęszczenia bielików w Europie, tego gatunku naszego, tak? Wy też tu macie swoje perły i jedną z tych pereł ogólnie jest to zjawisko przyrodnicze, tak? Macie ciosę.
Już chyba nie bardzo.
Ginąca ryba w Polsce, ale mieliście.
No jest.
Są takie perły i to wy tylko potraficie i tego żaden inwestor z zewnątrz nie, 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 że tak nie podkupi.
Jeszcze trochę jest.
A kończąc powiem tak, kto z Państwa czytał raport Światowej Komisji Zapór?
Pewnie nikt.
A ja polecam lekturę tego, to jest zlecone na O N Z to zrobił, tak? O N Z, to siedemdziesiąte czy osiemdziesiąte lata. Przeanalizowano ponad dwieście największych zapór na świecie. To jest trochę inny niby e, e, obszar inwestycji budowlanych. Za każdym razem trzy razy drożej wyszło. W większości przypadków zignorowano lokalne społeczności. Są na świecie miejsca, gdzie grupy etniczne wycięto w pień, żeby nie stawiali oporu. Po to tylko, żeby zrobić coś, co w dziewięćdziesięciu procentach nie zadziałało tak, jak było obiecywane. To są przerabiania wielkich pieniędzy kosztem lokalnych społeczności i przyrody. Dziękuję.